Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do Was z propozycjami, co powinno być ogólnie w Minecraft. Nie przedłużając, zapraszam do propozycji. Jeżeli ktoś u mnie ogląda serię Magiczna Kraina, to mógł się już z tym spotkać. Konkretnie, żeby książeczki miały własny wygląd w zależności, jakie zaklęcie na sobie posiadają. Oczywiście czasami się zdarzają, że jest więcej niż jedno zaklęcie na książce, ale uznajmy, że książka będzie wyglądała tak, jak wygląda pierwsze zaklęcie właśnie na tej książeczce. Ogólnie to się ładnie prezentuje, spoko to wygląda. Jedynie wygląd się nie zmienia tutaj przy tej książce, ale ta książka to jest właśnie naprawa, a uważam, że właśnie e, ta książka powinna mieć oryginalny wygląd, tak żeby oczywiście całkowicie z niego nie rezygnować. Każda książka jest dopracowana i naprawdę wygląda tak, jak wygląda dane zaklęcie. Na przykład ta książka znika, ponieważ to jest tutaj klątwa znikania. Tutaj mamy jakieś pnącza, no bo tutaj są ciernie. Tutaj mamy prędkość dusz i widzimy oczywiście na tej książce duszki. Tak samo tutaj mamy spławik na przynętę, tutaj mamy porażenie, tutaj mamy takiego pseudo pająka czy coś, jak mamy zmora stawonogów. No i po prostu więcej mamy tych fajnych zaklęć z ogniem książki, czy po prostu strzałami, tak żeby było wiadomo, jakie to jest właśnie zaklęcie. W ostatnim odcinku z propozycji pokazywałem wam, żeby kalcyt miał swoje wyroby, taf, dripstone, no ponieważ to są dość nowe bloczki. Z tych starszych bloczków także fajnie byłoby, gdyby znowu dodali jakieś fajne warianty. I właśnie mam mały update z propo-, tych propozycji, ponieważ znalazłem właśnie taką fajną koncepcję, jak te wszystkie bloczki by mogły wyglądać w innych wariantach. No i szczerze mówiąc, naprawdę one wyglądają spoko i nadają się do Minecrafta. Co byście powiedzieli, no nowy wariant jaskiń, ale takie typowo pustynne, które pojawiałyby się tylko pod pustynią. Konkretnie byśmy tam znajdowali nowe bloki piaskowca, kaktusy, nowe kaktusy z kwiatami. Z sufitu by mogły zwisać uschnięte krzaki świecących jagód, które miałyby taki nieco blady kolor oraz nie pojawiałyby się na nich świecące jagody, a w tle byśmy mogli słyszeć nowe dźwięki ambientowe, na przykład sypiącego się piasku. Z sufitu także by mogły jeszcze zwisać korzenie, które mają bardziej taki kolor piaskowaty oraz czasami by mogły mieć nawet dwie kratki długości. Warstwy piasku by tam nawet spoko wyglądały, a także żeby zamiast pająków pojawiały się gigantyczne skorpiony. Bo skoro także to są stawonogi, to właśnie skorpion bardziej pasuje do tych pustynnych klimatów, więc i w tych jaskiniach, i na samej powierzchni pustyni to właśnie te skorpiony mogłyby się pojawiać, tak jak na przykład czasami zombiaki są nieco inne, w zależności na jakim biomie jesteśmy. Fajnym rozmaiceniem byłoby dodać więcej wariantów szkieletów, na przykład szkielet osadnik, szkielet piglin.
I fajnie, gdyby im do wyglądu dodali kołczan na plecach, z których oczywiście wystają strzały. Same szkielety mogłyby się różnić od wyglądu biomu, na którym się pojawiły, i tutaj mamy idealny przykład takiego zamarzniętego szkieleta, jakby się ładnie prezentował, a także mogłyby występować w lodowych jaskiniach. Takie jaskinie mogłyby się różnić na dwa warianty. Jeden z nich byłby bardziej taki lodowy, czyli w większości by występował każdy rodzaj lodu i takie jaskinie byśmy mogli znaleźć na przykład pod górami albo pod biomem, gdzie mamy lodowe kolce, a drugi wariant byłby bardziej taki ośnieżony, gdzie w większości mamy śnieg, warstwy śniegu, czasami jest sypki śnieg, a czasami gdzieniegdzie lód. I ten drugi wariant by występował pod innymi zimnymi biomami, jak na przykład ośnieżona tajga. Pasowałyby się tutaj bloki z rzeźbionego lodu, może z nich byłyby jakieś nowe struktury, do tego na sufitach mogłyby się pojawiać sople. Konkretnie byłyby to nacieki z teksturą lodu, ale miałyby nieco inną mechanikę. Konkretnie gdybyśmy je zabrali do cieplejszego miejsca, to one by się rozpuszczały, aż by się po prostu kurczyły i całkowicie by zniknęły. A gdybyśmy podstawili pod spodem kocioł, to on by się po prostu napełnił wodą z tego roztopiającego się sopla. Fajnym rozmaiceniem jest to, żeby dodać na biomach zimowych oraz w górach zamarznięty blok kamienia oraz zamarzniętą ziemię. Bo jeżeli ktoś kiedyś próbował zimą wykopać dziurę, to dobrze wie, że po prostu nie szło tego zrobić, bo ziemia była dość mocno zamarznięta. Więc właśnie takie bloczki czasami byśmy mogli pod ziemią spotkać i je byśmy musieli nieco dłużej wykopywać. W jaskiniach pod dżunglą by mogły na sufitach występować bujne zielone korzenie, czasami bambusy, bloki mchu, warstwy mchu. Także fajnym rozmaiceniem jest, żeby tam e, większość bloków ziemi oraz e, kamienia były po prostu porośnięte pnączami. Także fajnym rozmaiceniem jest, żeby tam także się pojawiały nieco inne szkielety, bardziej takie porośnięte e, z zielonkawym mchem lub po prostu jakimiś tam dzikimi kwiatami. Szkielety na bagnach mogłyby mieć na sobie brązową szatę, a bardzo rzadko w podziemiach byśmy mogli znaleźć slajmową jaskinię, gdzie występowałyby slajmy oraz nowy rodzaj zombiaka, czyli zombie pokryty szlamem. Kiedyś wam pokazywałem propozycję, żeby piorunochron mógł się utleniać, no bo to jest trochę dziwne, że on jest z miedzi, a jego po prostu ten proces nie dotyczy, mimo że w żaden sposób on nie jest nawoskowany. Więc z innych propozycji na miedź, żeby miała więcej zastosowania, jest to, żeby miała wyroby na przykład jak żelazo, czyli drzwi miedziane, klapy, płotki. Głównym atutem miedzi jest to, że ona może się utleniać i właśnie ten proces byśmy wykorzystywali, żeby dzięki temu dostać nowe rodzaje drzwi, trapdorów oraz płotków, ponieważ z każdym utlenieniem się tej miedzi te kształty tych przedmiotów nieco by się zmieniały i taki kształt, jaki nas interesuje, byśmy nawoskowali i sobie oczywiście zostawili oraz tak, żeby mogli dodać nowe rodzaje bloków miedzi, skoro to jest taki typowo budowlany blok i w przecinarce na przykład byśmy robili wklęsły blok miedzi. Początkowo tekstura miedzi wyglądała nieco inaczej, a co gdyby dodać to kolejne warianty miedzi, które byśmy dostawali w przecinarce i także do tego byłyby schodki oraz półpłytki, tak jak to było początkowo w oryginale.
Miedź by nam posłużyła także, żeby wytworzyć nową broń, czyli młot. Ale taki młot tak, żebyśmy mogli stworzyć żelazny, bo taką teksturę możemy zobaczyć w kowadle, a także w stole kowala możemy zobaczyć teksturę netherite'owego młota, więc takie trzy rodzaje młotów do Minecrafta jak najbardziej mogłyby trafić jako nowa broń do rozmaicenia nam rozgrywki. Przydałyby się inne kształty tabliczek, tych drewnianych oraz tych kamiennych, gdzie kamienne byłyby czymś nowym oraz bardziej by przypominały jakieś nagrobki i właśnie do tego byśmy je mogli wykorzystywać. A te drewniane wystarczyłoby po prostu do craftinga dodać daną tabliczkę i do tego dodajemy jakieś patyki, płotki, furtki, guziki i byśmy otrzymali nowe warianty takich tabliczek. Uważam, że to coś potrzebnego do Minecrafta. Kolorowe redstone'owe lampy. Tutaj w ogóle nie chodzi o kolorowe światło, bo to jest dość stary i oklepany temat. Mojang kiedyś miało możliwość, żeby to dodać i tego nie zrobiło. Tu bardziej chodzi o to, żeby te redstone'owe lampy miały po prostu inne warianty, jeżeli chodzi o teksturę oraz o kolor, bo to naprawdę bardzo fajnie wygląda, ale każda z tych lamp świeciłaby normalnie podstawowym światłem i po prostu niczym by to się nie różniło, poza oczywiście wzorem oraz kolorem, co do ozdoby idealnie by się to wpasowało. Zwłaszcza że światło jest nieodłącznym elementem tej gry, zawsze jest potrzebne, żeby oświetlić teren, domek lub cokolwiek. Kiedyś była era, że non-stop musieliśmy używać pochodni, glowstone'a, teraz bardziej używamy latarenek, shroomlightów, ale w końcu by się przydały jakieś inne świecące bloki, które mają fajne tekstury oraz fajne kolory, tak żeby do każdego innego bloku to było można dopasować. Z moich propozycji na dzisiaj to tyle. Wszystkie screeny i zdjęcia, które widzieliście, są z Twittera, linki w opisie. Jestem w trakcie przygotowywania propozycji do jeden kropka dziewiętnaście, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Pamiętajcie o komentarzu z opinią, o łapce w górze. Zapraszam na Discorda, link w opisie. Tam o wiele szybciej się dowiecie, co planuję na kanał. Oraz do zobaczenia już jutro w kolejnych filmikach na kanale.